Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku. <clears throat> Troszkę chrypę dzisiaj mam. Jak widać na obrazku, bizonka mamy przetransportowanego ee, w inne miejsce. Stał sobie tam, gdzie teraz ta przyczepa jest, stoi. Był odpalany, zresztą jak widzieliście na ostatnim odcinku, ładnie odpalił od strzała, także kurde szapoba. Normalnie czapki z głów, że on tak dobrze odpalił. Tutaj dziadek sobie go troszkę naprawia. Co tu naprawia? Ano wyjął rozdzielacze. Wyjął rozdzielacze, dlaczego? Dlatego, że ee, rozdzielacz ten cztero, ale tutaj jest dziekta zrobiona. <laughs> Znaczy dziekta, pospawane, zobaczcie. <laughs> No ale ważne, że działa, ważne, że trzyma. E, rozdzielacze są wyjęte, dlategoż, ponieważ, że e, musiałbym tam wejść i wam pokazać. Dlatego, że jeden rozdzielacz, e, no po prostu ciekło z niego, sączyło się jak z młodej pani. E, drugi rozdzielacz, e, ten dwusekcyjny, no jakoś tam jeszcze w miarę. A z tego czterosekcyjnego chyba leciało, z tego co mi się kojarzy. Nie pamiętam dokładnie, jakoś tak. Tutaj dziadek ma to porozkręcane, rozdzielacze były i są zawiezione do, do takiego pana, który się zajmuje hydrauliką, ale on stwierdził, że on takich rozdzielaczy już nie regeneruje bądź nie regeneruje, ale mi się wydaje, że już nie regeneruje. E, jedyne co zrobi, to po prostu uszczeli ten rozdzielacz i no i tyle, bo to po prostu leci. Nie mam tego rozdzielacza tutaj, żeby wam pokazać, ale po prostu do rozdzielacza wchodzą takie, takie o, takie uchwyty, takie widełki i po prostu w tym, tutaj w tym miejscu gdzieś na tych, gdzie, gdzie się rusza ta dźwignia, gdzieś tam po prostu leci. E, druga sprawa, nie było jeszcze, bo kiedyś, kiedyś, kiedyś dawno, jak dziadek to sobie rozbierał, e, nie było takiego dławika. Dławika to jest tak, tak jakby okrągły pieniążek w środku z dziurką, gdzieś to zginęło po prostu i motowidła strasznie, e, strasznie mocno reagowały, nie chodziły płynnie, nie opuszczały się, nie podnosiły, tylko po prostu waliły, no wiadomo, o kombajn na obrotach, duże ciśnienie, po prostu waliło to. No a fakt jest taki, że gdzieś ten dławik, który miał wyjęty, gdzieś po prostu go zgubił. Najzwyczajniej w świecie zgubił go, na sam nie wie gdzie jest. Tutaj jeszcze e, wymienia sobie, <coughs> wymienia sobie te, te plastyczki. Zobaczcie, jaki tu jest wyrąbany, pokażę wam. Ten plasticzek, to jest wszystko chodzi od osiemdziesiątego siódmego roku oryginalnie. Od osiemdziesiątego, o, tutaj jest oryginalne, o, widać jak to lata, a tu jest, o, tu jest już sztywne, o, bo to jest chyba wymienił tylko te trzy na tym jednym, tak, tutaj jeszcze nie, tu jeszcze wymienił, o, tu trzyma się, zobaczcie jak tu jest, ładnie, pięknie nowe, a tu jak jest, jak spadło po prostu, o, O. I waliły te motowidła niemiłosiernie. Eee, I teraz tak, to jest, to jest stare, a tu wam pokażę, o, a tu wam pokażę nowe, na takim przykładzie. Tu jest stare, a tu jest nowe. Jakie to jest wyrąbane. No jest y, strasznie, także to, to, to sobie dziadek wymienia. E, tutaj w tym kombajnie. A i dwa, co najlepsze jeszcze. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że e, nie pamiętam dokładnie, czy taka sama cena jest za ten plastik i taka cena chyba za ten, ale ten jest tańszy, a ten jest droższy. Ale w jednym sklepie, przykład, w jednym sklepie ten plastik, ta kostka kosztuje dwa złote. E, tam, gdzie ja się zaopatruję u Jacka w części, kosztuje dwa złote. A <laughs> dziesięć kilometrów dalej, nie nawet gdzie, pięć kilometrów dalej w sklepie, e, druga konkurencja, to kosztuje cztery czterdzieści albo cztery dwadzieścia. Ludzie, dwa dwadzieścia, no dwa, dwa złote więcej na takiej kostce. No czy to nie jest, czy to nie jest przesada, żeby aż tyle zdzierać? O, tu jest, patrz ta, hopy. O, tu jak wypadło, to już całkiem tego nie ma. Wypierdzieliło się, nawet śru-, śrubka nie trzyma. E, no ludzie, no tyle kurde za taki plastik, tyle marży sobie naliczy, naliczyć, no to to jest poezja. No dla mnie to jest y, po prostu nie, nie, niepojęte, nierealna cena. No ale nic, takie ceny są. E, I tyle. Tata sobie tutaj to właśnie robi. Wcześniej go też umył sobie delikatnie. No wiadomo, tam jak rozdzielacz wykręcał, pod rozdzielaczem też było tam trochę syfu. E, no ale to też będzie wszystko wymyte, wszystko naszykowane. No i co w tym bizonie jeszcze tutaj będzie do roboty? Y, to praktycznie... Nie no, jest. Dużo do roboty. Dużo do roboty jest, ale to na pewno nie, nie przed tym sezonem, bo no nie wyrobimy się, po prostu trzeba cały dół, jak to się mówi, wymienić, całe tam wentylatory, wszystko, e, sita tak samo, tam też powymieniać, no jest, jest trochę roboty, ale jak na razie działa, jeździ, no i te żniwa musi opękać. Druga sprawa, to jest to coś. Ten żółtek, o nawet szkiełka mam pęknięte. Łocie w mordę. E, tutaj, no powiem wam, że ręce, ręce to mnie tak już bolały. Się zastanawiałem, dlaczego mnie tak ręce bolą w pewnym momencie. Ale ja już później wiem dlaczego. No nie szło udźgać, nie szło udgać, udga, udźgać, a dlaczego? Polska myśl techniczna, serwo. Polska myśl techniczna, serwo, które się znajdowało o tam, tu w tym miejscu, tylko teraz zamiast tego serwa jest orbitrol. Eee, było jeszcze tak, że po prostu było serwo, końcówki tej, w które wchodziły krzyżaki, całe to nie było. Eee, był orbitrol i orbitrol napędzał serwo. Je też jest takie rozwiązanie. Nawet tata mówi, żeby teraz tak zrobić. Zamiast, zamiast tego można było zrobić, zamiast tego po prostu siłownika, zamiast tego wspomagania siłownika dwustronnego, jak to się mówi, i tego wspomagania założyć takie coś, ale ja się nie chciałem bawić, już miałem dosyć kręcenia, powiem wam, no ręce pozrywane były tak masakrycznie, Nie szło udźgać, w miejscu nie skręcisz, z belką to już, to już nawet nierealne, żeby nawet ruszyć delikatnie, żeby do przodu, do tyłu, żeby kierownicą ruszyć, to jest normalnie, ech, nie chce się gadać. No i kupiłem wspomaganie. Wspomaganie mnie kosztowało dwa tysiące trzysta złotych, tak, bo tam jeszcze jakąś sobie końcóweczkę kupiłem, bo sobie tutaj trochę hydraulikę inaczej puściłem, no ale mniejsza. E, tutaj e, po prostu to wspomaganie kosztowało dwa tysiące trzysta złotych. No i wchodziły tak, no ta flansza, e, flansza jedna na drugą stronę, wiadomo, końcówka, tulejka łącząca, tak zwana gruszka, tak samo, siłownik, nawet mi delikatnie się poci jeszcze, bo zrobiłem błąd, bo założyłem te podkładki, które są tutaj, założyłem z taką gumką. No tutaj to się nie sprawdza, po prostu trzeba to, to dokręcić mocno, żeby to się trzymało, także muszę to wymienić na, na miedziankę zwykłą podkładkę i będzie dobrze. Także to jest w, w, zmienione. Co tu jeszcze robiłem? No robiłem tutaj coś takiego jak zwrotnicę. Tą zwrotnicę robiłem przy okazji, jak robiłem wspomaganie, a druga zwrotnica, oczywiście całe kupowałem gotowe, jest, była wymieniana już dużo wcześniej. Dlaczego całe zwrotnice kupiłem, a nie regenerowałem tulejek? Ano dlatego kupiłem całe, bo zobaczcie, mam całą gotową zwrotnicę, zdejmuję koło, yy, wyjmuję całość, yy, wywalam cały resort, tak, przekładam tylko i to jest dosłownie pół godziny roboty. Pół godziny roboty, a tak to tak, zawieźć tokarzowi, no tokarz nie, też nie zrobi ci z dnia na dzień, te dwa trzy dni musiałoby być, także ciągnik jest unieruchomiony, no a on jest jako jedyny tutaj z turem, więc no pasowałoby, żeby ten ciągnik działał. Także to było dosłownie szybka akcja, pół godziny. Z tym wspomaganiem troszkę się więcej, powiem wam, pierniczyłem. Eee, no bo tak, żeby to serwo wyjąć, tak, trzeba maskę zdjąć, cały przodek, całą z przodu tą, tą karetkę, wieżyczkę, jak to tam się zwie, eee, chłodnicę wyjmowałem, <clears throat> także no było trochę zachodu, żeby to zrobić. Eee, no ale już jest y, picabello, jest gitara, dosłownie uwierzcie mi, że kręci się, kręci się tak fajnie, tak leciutko eee, i ja normalnie jestem w szoku. To nie ten ciągnik. Ja powiem wam, o, jeszcze szybę sobie zbiłem, jak kosiłem ostatnio łąki, a ta, a ta szyba jest wstawiona, bo też była zbita w zeszłym roku i tą szybę wstawiłem od dziesięć czternaście i zobaczcie, jaka jest różnica w kabinach. Taką ma dziesięć czternaście, ma niższą kabinę delikatnie. Widać tu chyba po szybach, chyba że jest przesunięcie między, między szybami, że ta szyba jest krótsza, a ta szyba jest dłuższa w tym modelu, a w dziesięć czternaście jest na odwrót, ta jest krótsza, tamta jest dłuższa. Nie wiem, tak mi się może wydawać, albo jest po prostu kabina, wysokość kabiny inna. <clears throat> No i muszę sobie jeszcze tą E, szybę wymienić. No ale to jest w ogóle nie ten ciągnik, co było wcześniej. Uwierzcie mi, że teraz tak się leciutko jeździ. E, no, jak autem, dosłownie jak autem. Druga sprawa, którą tutaj jeszcze robiłem, no to umyłem go trochę, no jak widać, no może to nie, może wy nie widzicie takiej różnicy, ale ja go naprawdę wymyłem i jest różnica, no znaczna. Jest tutaj czyściutki wszędzie, wszędzie y, suchutko, czyściutko, on był ukurzony, wiadomo, jak się ukurzy, gdzieś tam trochę oleju pryśnie, coś, ropy, delikatnie i się robi, robi się całe rozpierdzielone. E, tutaj sobie przerobiłem hydraulikę, można powiedzieć, w cudzysłowie przerobiłem, po prostu tak. Zasilanie, która miałem puszczone z tych gniazd, które jest załączone, no wiadomo, tamtą wajchą, o tutaj, e, od, od całej hydrauliki rozdzielacza. Także te dwa, te dwa wejścia są sterowane, więc tak miałem tamtą wajchę pociągniętą, no i tur działał. Ale mnie to wkurzało, żeby co chwila tura odpinać, przepinać pod maszynę. E, no pierdzielenie straszne. Gdzieś te węże tu wisiały, gdzieś włożyłem go tu w dziurę, wisiał, zaraz spadł, takie kurde pieprzenie. No i teraz tak, całe zasilanie z pompy, e, całe zasila, zasilanie hydrauliki e, i pompa dawała po prostu tutaj, tu jest wejście do całego plecaka. Tam był przewód puszczony i wejście było do plecaka, no i wiadomo, zasilanie całej hydrauliki. A ja sobie zrobiłem to tak, na tej zasadzie, że wyjście z pompy, które szło tutaj do zasilania plecaka, przekręciłem na wąż, czyli jest zrobione tak. Już wam pokazuję. Całe ciśnienie idzie przez ten rozdzielacz, idzie całe zasilanie z pompy na rozdzielacz i z powrotu rozdzielacza idzie dopiero na hydraulikę, która jest w ciągniku, na sterowanie hydrauliki w ciągniku. Tak sobie to wymyśliłem. E, dlaczego? Ano dlatego, żeby nie przepinać tych przewodów, e, nie pierniczyć się. Także y, mam non-stop zasilanie, gdzieś jakąś kosiarkę, przyczepę, podczepić coś, po prostu załączam sobie wajchą i to mi działa i pomimo tego działa mi też tur. E, mogę zrobić dwie rzeczy naraz, bo nawet próbowałem, jak podnosiłem kosiarkę, e, składałem ją, to składałem kosiarkę i jednocześnie podnosiłem tura. Oczywiście nie jest to wydajna pompa stulitrowa czy osiemdziesięciolitrowa w tym ciągniku, <clears throat> tylko jakieś tam, nie wiem, trzydzieści litrów? Zabijcie mnie, zastrzelcie, nie wiem. Coś koło trzydziestu chyba litrów, czy czterdziestu? Mniejsza. E, no to i podnosiła mi się kosiarka i podnosił mi się tur, mogłem, mogłem sobie sterować. Także wiesz, na, wiecie, na tyle mi to wystarczy. E, tak sobie to wymyśliłem. No i mówię, zasilanie na rozdzielacz i z rozdzielacza dopiero na plecak. Tak sobie to wymyśliłem, tak to jest. E, no i na, jak na razie zdaję egzamin, po prostu tylko i wyłącznie ze względu na to, żeby mieć te gniazda wolne, żeby w każdej chwili sobie podpiąć, wypiąć, nie przepinać tych węży, sręży. Jeden wąż musiał być tu u góry, drugi tam, żeby nie pomylić. Jak pomyliłeś, to ci tur nie działał, kurde, znowu wychodź, przepinaj te węże. Takie pieprzenie, powiem wam, kotka za pomocą młotka. Mnie to strasznie zirytowało i dlatego sobie tak to wymyśliłem. No i tak, Jestem naprawdę zadowolony z tego wspomagania. Tu mi ktoś mówił, że te siłowniki to jest lipa, że ktoś tu przerabiał na tej zasadzie, że dodatkowy drążek gdzieś tam coś, coś przerabiali, że tak jak z napędem przednim, że jest jeden siłownik i z przodu drążek, ale ja nie wiem, na jakiej to jest zasadzie, przecież to musiałby wymieniać, yy, można powiedzieć, całe tutaj, e, całą zwrotnicę, znaczy zwrotnicę, gdzieś tu przerabiać, coś dokręcać, żeby ten drążek tutaj dodatkowy było. No w sześćdziesiątce mamy zrobione tak, że jest ten sam siłownik y, od wspomagania, ale pod nim dodatkowo idzie jeszcze jeden drążek y, stabilizujący. No tutaj tego nie ma, y, bo nie, bo nie potrzeba stabilizacji tego, tego, tego dodatkowej, bo tutaj jest wszystko ok. I ktoś mi mówi, że jakieś drążki dokładają, coś, jakieś kombinowanie. Dla mnie to jest w ogóle bez sensu, bo to jaki wcześniej serwo, czy serwo mechanizm był i serwo też trzymało, taki teraz tutaj orbitrol na tym siłowniku też trzyma ładnie i powiem wam, że jest dobrze. Nawet pomimo tego, że zbieżność, <laughs> zbieżność tutaj jest ustawiona, ustawiona na oko. Nie ustawialiśmy tego, <laughs> jak to się mówi, gdzieś nie mierzyliśmy między oponami na patyka czy tam na miarkę, żeby było równo. Tylko tata stanął z przodu, jest zrobione na, na ten, na oko. No i powiem wam, że na asfalcie jak jedziemy, nigdzie gdzieś nie ściąga, czy gdzieś nie, nie, nie ten, nie, nie w lewo, nie w prawo, nie ucieka. Gdzieś ta zbieżność jest, jest jak na razie na, na porządku dobrym, jak to się mówi. Ale i tak będziemy musieli po prostu zmierzyć, żeby gdzieś tych opon nam nie darło za bardzo. A i tak ta, ta opona jest, to koło jest, jak widzicie, pochylone za bardzo na, tutaj na resor, amortyzator, yy, bo jest problem taki, że za bardzo łożysko, która jest, które jest tutaj na, na, na ośce, ca, cała piasta jest za bardzo do środka przesunięta, dlatego że ten pierścień, który jest tutaj na całej ośce, po którym chodzi Zimmering, który jest wbity na piastę, jest, za, jest wyrobione i po prostu wpadło za bardzo, jest no mój błąd, bo jak wymieniałem łożyska, wymieniałem piastę, bo tutaj miałem problem też, bo mi się koło urwało, to mój, mój błąd, że nie kupiłem nowej tej po prostu tulejki, nie tulejki, o Jezu, tej flanszy całej nowej i po prostu no tak łożysko na gorąco wkładałem, doszło do końca. Mogłem też po prostu od, dosłownie, ja wiem, z dwa trzy milimetry się odsunąć, bo na tyle tam jest miejsca i luzu, że łożyska spokojnie się na ośce zmieszczą. Mogłem się odsunąć, ale nie zrobiłem tego i dlatego mi tutaj ta opona po prostu drze. Muszę to jeszcze raz, mam łożyska, muszę to jeszcze raz ym, rozebrać, wypierniczyć tą tą, o Jezus, flanszę całą, tą, tą, ten pierścień taki, wypierniczyć go, e, osadzić nowy, nawet widzicie, że nie mam założonej jeszcze dekielka założonego na piastę, żeby tam na łożyska tam syf nie leciał, ale mam to wszystko, mam to wszystko, łożyska też będą nowe zrobione, także nie zakręcam na razie tego. E, o, jeszcze nawet po tamtej drugiej stronie muszę błotnik za przykręcić, bo tutaj jest, a tam nie ma błotnika. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, zapomniałem o tym błotniku, powiem wam szczerze. I muszę go przykręcić. Także tak to jest. No i to koło jeszcze jest za bardzo właśnie na, na tym resorze, gdzieś tam delikatnie obciera, także to będzie zrobione. No jak na razie ciągnik, ciągnik działa, ciągnik sprawny. Eee, to wspomaganie naprawdę nam ulżyło roboty. Naprawdę nam ulżyło roboty, jest dużo lepiej się kręci. Uff. Powiem wam, że w pewnym momencie tym ciągnikiem się zaczęło lepiej jeździć niż autem. Przez to, że yy, to wspomaganie tak działa dobrze. Bo tak to już miałem naprawdę dosyć. Miałem naprawdę dosyć, już <laughs> jeszcze trochę tę, tę kierownicę pogryzł. No, <laughs> ale mniejsza. Także w tym odcinku to by było tyle. Wspomaganie działa. Wszystko jest pięknie. O, tak sobie tam to puszczone. Tam widać trochę jeszcze tego, ten orbitrol. Może gdzieś wyostrzy, wyostrzy, tam go widać. E, obciążniki mam pościągane, bo wcześniej już ściągałem, żeby dodatkowo tego przodka nie obciążać. E, nawet jak powiem wam, mam tą łyżkę zapiętą i te serwo jest wyjęte, to powiem wam szczerze, że delikatnie czuć, jak łyżkę mam pustą oczywiście, delikatnie czuć, jak resoruje przodek. Jeżeli łyżkę, łyżkę odczepię i zdejmę i jeżdżę na samym gołym turze, normalnie amortyzacja mi działa, a wcześniej jakby wszystkie komplet obciążników to było dopierniczone do samego spodu, zero amortyzacji, dosłownie zero. Jedyne co to się bujał tylko, tylko na oponach. Także obciążniki są wypierdzielone, bo po prostu nie ma to najmniejszego sensu, żeby to były, żeby tego przodu dociążać bardziej. Także teraz jest wszystko, wszystko gitara. Jeszcze srak mi naptakał na szybę, a wczoraj kurde ciągnik był tak umyty pięknie. Rano przychodzę, zafajdolona cała szyba. Dobra, w tym odcinku to by było tyle. Na razie, trzymajcie się, cześć.